Dzień dobry. Witam was. Kurna. Mam problem jeden.
Mieliśmy umowę, McGrath. Ta łódź odpływa.
Mam duży problem, bo mi się wszystkie zapisy z Infamous skasowały. Ja teraz nie wiem, co robić. Nie wiem, przechodzić wam od początku to. Dobra, na razie przejdźmy sobie misję. Um, um, no nie wiem. Bo jest normalnie tak się... Już byliśmy już na jednej trzeciej może czwartej gry. No i wszystko szlag trafił. Z zajebistej gry. No, ona nadal jest zajebista, ale no.
Musisz go powstrzymać.
Tak, właśnie tak, stary.
Ale no widzicie, co ja mogę zrobić. Kurna.
Cole! Wstawaj, stary! Bestia.
Teraz! Dowal wszystkim, co masz!
No.
Dobry strzał, stary! A teraz wracaj do łodzi! Polo się już rozwala!
Dobra robota, McGrath. To było imponujące.
Wow! Dalej, człowieku! Skacz!
What the fuck, co jest grane? A. Puszczaj mnie, gnoju.
Cool!
Bestia mnie powaliła, przełamała moce. Myślałem, że już po mnie. Prawie żałuję, że żyję. Bestii udało się jakoś powrócić. A Empire City jest zniszczona. Nasz statek płynął w kierunku New Marais.
Ludzie nie chcieli się do mnie zbliżać przez szacunek czy ze strachu. Sam nie wiem. Byłem całkiem sam. Pozostali rzucili się w wir obowiązków, jakby miało to naprawić świat. Ale ja wiedziałem lepiej. Trzymałem mocy, żeby pokonać bestię. Byłem potężny, przygotowany i walczyłem ze wszystkich sił. Ale to za mało. Musiałem to zmienić. Nazajutrz zebrałem się. Z Zikiem stworzyliśmy urządzenie skupiające moc. Zrobiłby wszystko, żebyśmy znowu byli kumplami. Kło zbierała informacje o bestii, która wędrowała na południe, siejąc zniszczenie. Dzięki kontaktom zdołała nam też załatwić mniejszą łódź. New Marais było zamknięte. Musieliśmy się tam zakraść przez bagna. Wiecie, jak to jest, jak zawiedziecie. Ktoś wam wkopie lub coś schrzanicie. Takie chwile określają, kim jesteśmy. Pchają nas do rzeczy, które wcześniej nie przyszły nam na myśl i zmuszają do decyzji. Bez względu na cenę.
No to co, ja was przepraszam, że e, skasowałem to. No wiem, moja wina. Potrzebowałem pamięci na tym, ale nie myślałem naprawdę, że to skasowałem normalnie, bo kupiłem sobie Resident Evil pięć, yy, yy, Bioshock dwa, Fear dwa,
Witaj, Cole. Wiesz, kiedy już pogadasz z Wolfem, wszystko stanie się zupełnie...
no i to wszystko. Aha, Alice i Homefront.
Zik! Zik, wyłącz silnik!
Homefront. Um, no i
Co jest?
Blokada milicji.
potrzebowałem pamięci, ale naprawdę myślałem, że nie skasowałem tego.
Jak tylko się zbliżymy, to od razu nas zatopią.
Cóż, chyba nadeszła pora się przedstawić.
Dobra, teraz ja nadrobię um,
Czekaj, stary! Oto on.
yy, to yy,
Na pewno działa?
Eee, mam nadzieję.
i będzie spoko.
Sam spróbuj. Niezłe cacko.
Nadrobię
O!
w Infamous.
Co to miało być?
Nazywa się Amp.
No i tyle.
Dzięki, Zeke.
Dawaj, brachu, idź się zabawić.
Dobra.
Czas odpalić fajerwerki.
To kończymy dzisiejszy odcinek, bo to już druga misja, ja nadrobię. Dobra. Następny odcinek za trzy dwa dni. Może jutro nawet. Dobra. No co to przedłużać. Dobra, na razie.